Widzowie, witam was w Solar Smash. Generalnie to pokażę wam, jak niszczyć takie małe coś w tym. Nie wiem, jak, jak to się nazywa, to małe coś. Ale pokażę wam, jak to zrobić. Tylko nie wiem, czy to będzie, bo czasami tego nie ma. Ale może być. Rozwalacie słońce po prostu. Prawie. Prawie. Dobra. Poleciało małe coś. No i teraz to git będzie. I teraz się rodzi. Dziwnie to wygląda. Dobra, cięcie. Daję wam cięcie, żebyście się nie nudzili. Dobra, już. Jestem. Co jest, widzowie? Nie widzę mnie. Takie. O, takie. I takie. No to jest ładne. Teraz tak robimy. No i patrzcie. Teraz to się leczy. Czarny dziur. Widzowie, mam pytanie. Co to?
Robimy tak. Czekajcie. Tak, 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 tak. Dobra. O tak to się robi. Czekajcie. Dobra, to jest... Nie wiedziałem, że tak się da. Albo po prostu zapomniałem. Tak jak widać. Widzowie, jak to mocno. Ej, skoro tu pisze widzowie zero milionów, to czyli, że na tym żyją jacyś ludzie. Jak zero milionów. Ach. Widzowie, możecie napisać, w jak, yy, jaką planetę chcielibyście w następnym odcinku. Ja nie mogę. To się da zniszczyć? Widzowie, zgadnijcie kom- w komentarzu, jaka by, by...
That's not good.
Widzowie, zgadujcie w komentarzach, jaka, y, jaka rzecz niszczy całą planetę naraz. Daję wam na to a dwadzieścia sekund. Dobra, już minęło. No i dobra, dobra. Widzicie? Patrzcie, patrzcie. Uuu, widzowie. Mi się to podoba. Jak na takim czymś milion ludzi żyło? Jeszcze. Widzowie.
U, widzowie, coś się dzieje. Czemu dałem niebieska, a jest pomarańczowy? Widzowie, to zniszczy każdy. Co? Jak to poleciało? Ja się pytam. Jak to tam poleciało? Cięcie.